Przypomnijmy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zakończyła się inwestycja dotycząca modernizacji regionalnej instalacji przetwarzania odpadów komunalnych w Korzyścienku. Miało to wpłynąć na zniwelowanie odoru, jaki się z niej wydobywa. Jednak największy smród pochodzi od odpadów bio. Na to zieleń znalazła wówczas sposób, czyli dwie armatki zamgławiające z bakteriami. Dzięki temu odory podczas fermentacji miały być niwelowane. Jak się okazało, to za mało, bo uciążliwy odór, na który od lat skarżyli się mieszkańcy w dzielnicy zachodniej Radzikowo, a także Grzybowa, nadal występuje. Dlatego miasto postanowiło temu zaradzić i planuje podjęcie współpracy z Koszalinem w zakresie zagospodarowania frakcji biodegradowalnej. Projekt uchwały w tej sprawie trafi wkrótce pod obrady Rady Miasta.
Czy to się uda? Czas pokaże. My dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, że próbujemy znaleźć rozwiązanie, żeby zmniejszyć te uciążliwości zapachowe, nieprzyjemne uciążliwości zapachowe, z którymi borykają się szczególnie dwie dzielnice, dzielnica zachodnia, dzielnica Radzikowo, ale i czasami centrum miasta.
Uchwała zakłada zawarcie porozumienia, na mocy którego około czterdzieści procent kołobrzeskich odpadów biodegradowalnych, przede wszystkim te z brązowych pojemników, będzie trafiało do instalacji w Sianowie. Co ważne, docelowo jest plan, aby na terenie Korzyścienka powstała hermetyczna hala do przetwarzania odpadów biodegradowalnych. Jednak taka inwestycja wymaga zmiany planu zagospodarowania przestrzennego i jej funkcjonowanie będzie możliwe nie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym ósmym do dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku. Po budowie hermetycznej hali całość frakcji biodegradowalnej będzie ponownie mogła być zagospodarowywana w Kołobrzegu.
Jest to proces długi, bo musimy dokończyć plan ogólny, bo musimy zmienić plan zagospodarowania przestrzennego dla tego terenu elementarnego, żeby zwiększyć powierzchnię zabudowy, później zlecić dokumentację i dopiero poszukać środków zewnętrznych i cały ten proces zamknąć inwestycją. Sami Państwo widzicie, potrwa to kilka lat. Mieszkańcy są zniecierpliwieni, chcą, żeby było mniej tych uciążliwości. No i po prostu podjęłam taką decyzję, że spróbujemy w partnerstwie czy też w porozumieniu z panem prezydentem Koszalina doprowadzić do takiej sytuacji, że ta frakcja bio będzie po prostu wywożona bezpośrednio poza teren miasta, a tym samym nie będzie magazynowana czy też składowana na terenie Korzyścienka.
Rocznie Kołobrzeg wytwarza blisko cztery tysiące ton bioodpadów, z czego około dwa przecinek siedemdziesiąt pięć tysięcy ton planuje się kierować do Koszalina. Jak podkreśliła Ewa Pełechata, przeprowadzona symulacja kosztowa wykazała, że zmiana nie spowoduje wzrostu opłat dla mieszkańców.
Najważniejsza dla nas jest kalkulacja, po, która nie będzie dawała nam konieczności podwyższania cen odpadów, odbioru odpadów od mieszkańców. I kalkulując te koszty, wzięliśmy pod uwagę, proszę Państwa, wszystko, bo kluczowy jest transport, tak? Ten transport to oczywiście odległość, koszt paliwa, spalanie, samochodów, czas, w jakim te samochody będą jechały, oczywiście wynagrodzenie pracowników. I to wszystko, biorąc pod uwagę stawki, które oferuje instalacja w Sianowie i stawki, które oferuje nasza instalacja w Korzyścienku, w, w naszej spółce miejskiej, po zbilansowaniu okazuje się, że ten koszt transportu uda się zbilansować w taki sposób, że te koszty nam się wyzerują. Co oznacza, że absolutnie nie będziemy tutaj musieli mówić o podwyżce odpadów z tego tytułu, że wywozimy te odpady do Sianowa.
Zieleń Miejska odbiera także odpady z terenu kilku ościennych gmin. Anna Mieczkowska zapowiedziała, że będzie prowadzić rozmowy z wójtami, aby poszli śladem Kołobrzegu.
Wójtowie mają umowy podpisane, tu jest sytuacja zupełnie inna, bo oni mają umowę, która obowiązuje jeszcze do końca przyszłego roku, więc te rozmowy będę prowadziła. My będziemy jak gdyby prekursorem tych zmian, będziemy, będziemy w stanie pomóc, czy też no, zachęcić wójtów do tego, żeby zdecydowali się na, na taką właśnie drogę. I mam nadzieję, że ta współpraca zaowocuje, że za rok, czyli w kolejnym roku, cała ta część, która dzisiaj jest składowana na terenie Korzyścienka w naszym Ripoku, będzie po prostu bezpośrednio przewożona do Koszalina.
Uchwała dotycząca upoważnienia Anny Mieczkowskiej do podpisania porozumienia z prezydentem Koszalina, na mocy którego część frakcji bio zostanie przekazana do instalacji w Sianowie, będzie procedowana przez radnych na najbliższej sesji Rady Miasta.